Tchórzostwo. Enchant, który zwiększa nasze obrażenia, ale tylko wtedy, kiedy mamy pełne życie. Niestety w grze takiej jak Minecraft Dungeons jest to dosyć, problematyczne, dlatego enchant ten jest przez większość graczy uważany za słaby albo po prostu bezużyteczny. Jednak tutaj was zaskoczę, w niektórych zestawach potrafi być bardzo dobry. Dzisiaj zagramy jednym z takich zestawów, a pomoże nam w tym Topolo.
Hej, hej, siemanko, witam widzów po stronie Wafla. Cześć, cześć wszystkim.
Jak testowałem ten zestaw, to okazało się, że druga osoba wcale nie jest potrzebna, ale na pewno będzie ciekawiej. Topolo będzie tutaj naszym takim tankiem, obrońcą, on tam będzie skupiał na siebie całą uwagę przeciwników, będzie ich osłabiał, no i leczył nas też, a my będziemy wszystko załatwiać z łuku. Zestaw bardzo nietypowy, ale jednocześnie mocny. Będziemy strzelać harpunami. One działają tak, że po prostu są to takie bardzo mocne strzały, które przeszywają wszystkich. Dodatkowo mamy moc słodyczy. To jest ogólnie inny wygląd unikatu łuku sztuczek. Łuk sztuczek działa tak, że ta strzała leci między przeciwnikami, odbija się między nimi i właśnie u nas będą się odbijać harpuny. Także nie zaatakujemy jednego czy tam dwóch typów, tylko tak z czterech. Chyba to do czterech przeciwników się odbija albo pięciu. Dodatkowo te potężne harpuny zostaną jeszcze bardziej wzmocnione przez zbroję łucznika, oczywiście tchórzostwo, wzrost, doładowanie i super ładowanie. Dzięki temu możemy zadać naprawdę ogromne obrażenia. Mamy jeszcze koszyk z jedzeniem, broń byle jaka, a jeżeli chcecie zobaczyć zestaw Topolo, to zobaczcie sobie na jego odcinku.
No, zbroje mamy nietypowe, bardzo rzadko, właściwie chyba nigdy nawet nie używałem tej zbroi, którą mam.
No, ja też nigdy jej nie używałem. Zbroi bohatera też raczej rzadko się używa, ale patrz to, patrz to, co ja robię, nie?
Wow. O! Weź jeszcze raz strzel.
Czekaj.
Jakie wielgachne coś!
Mhm. Tylko czekaj, to rykoszetować nie chcę. A, bo muszę na full naładować. O!
Czekaj, ale ty masz po prostu harpuny i harpuny też rykoszetują?
Harpuny i one rykoszetują właśnie.
One przebijają. Właśnie, powiedz mi, jak gramy, bo ja mam tutaj totem regeneracji, amulet.
No ty powinieneś bardziej tak do przodu pruć, nie? Tam ich osłabiać i tak dalej.
Okej, ja jestem...
Czasami jakieś stawiać rzeczy regeneracyjne, rzucać jedzonko, kiedy tam możesz, nie?
Jasne, jasne. Też Apokalipsa plus 25.
Mhm.
Oczywiście maksimum, nie gramy na żadnym innym poziomie trudności.
Bierzemy chyba kapitanów, nie? Zobaczymy, jak to wyjdzie.
A śmiało, możemy, mamy tutaj dużo czasu. Stestujmy to, co przygotowaliśmy.
No ci kapitanowie ostatnio zostali w ogóle zboostowani, nie wiem, czy wiecie, widzowie. W ostatnim update'cie 1.9.3. Także już bardziej opłaca się ich brać niż wcześniej. A powiem ci, nigdy nie grałem takim zestawem stricte pod łuk, że sobie siedzę i strzelam po prostu, nie?
No to jest też taka ciekawostka. Tak jakbyś miał klasę postaci, powiedziałbym.
Mhm. No coś takiego, coś takiego.
O, czekaj, nie kliknęliśmy tutaj. Okej.
No to kliknij tam.
Bo jest zasadzka. Chyba nie wiem, czy tutaj możesz przyjść.
Wbiję chyba tu bokiem. O, jestem, jestem, dobra.
Jest, dobra.
Cyk.
Hop, na hita, chłop.
Przy okazji taka ciekawostka, jak robiłem tam odcinek o kapitanach rajdu, też przy okazji przypomniałem sobie gramatykę z języka polskiego, bo myślałem, że kapitani się mówi, a nie kapitanowie.
O.
I to taka mała dygresja <laughs> przez przymiotniki czy przypadki musiałem sobie...
No właśnie, polski jest taki dosyć, wiesz, za dużo tu odmian jest, nie?
Tak, i trochę mi się to naprawdę gryzie, ten język polski i te nazwy dosłowne. Wolę chyba już mówić dowódcy najazdu niż kapitanowie.
Mhm. O, jest, jest, jest chłop! Weź, ja ostatnio robiłem jakiś ten program losujący itemy, nie?
Tak jest.
Żeby tam sobie wybierało mi, z czym mam grać dokładnie. No i robiłem to zmęczony po szkole i potem patrzę w montażu, jak nagrałem odcinek, nożyce przez RZ.
Tak, tak, tak. No.
<laughs>
<laughs>
Taki wstyd, że aż to wiesz, poprawiałem w montażu potem.
Tak jest, zdarza się. Ale myślę, że widzowie wybaczą i nawet nie zwrócili uwagi.
O. No, dobra, co my tu mamy? Zwiększone zagrożenie. A, no tak. Tylko tyle. Oj, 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 oj.
Strasznie powiem ci tymi karwaszami. Bardzo mało. Nie wiem, czy mam tutaj uderzenie krytyczne? Nie mam.
Właśnie karwasze bez tych, bez wirowania ani fali są dosyć średniawe.
Bez krytyka.
A to głównie ja tu właśnie robię obrażenia, nie? A ty tutaj bardziej, wiesz, tankujesz ich tu osłabiasz i tak dalej, nie? Ja jeszcze mam grabież, więc dużo potek rzucam.
Tak, ale co jak co. Tak, co jak co, build działa, chociaż nie jest pod damage, ale pod defa jak najbardziej.
Oj, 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 oj.
Czy to jest miejscówka z bossem, czy to jest ta tajna misja?
Nie, to jest ta tajna.
Tajna misja, dobra. Boga TNT rzuciłem. O, jestem w polu rażenia.
No spoko.
Okej.
Kurde, ale jednak trochę się to ładuje.
No musisz tutaj bardzo uważać na swoje życie.
Rzucę sobie jedzonko.
Dobrze, że jest ten totem regeneracji, to stoisz sobie tam w tym miejscu.
Tak, właśnie. Muszę uważać na życie, żeby to tchórzostwo działało i obrażenia były duże, nie?
Strzałki śmiało, możesz się częstować mi tam.
Nie, ja to wiesz, harpuny mam. To mi niepotrzebne strzałki, tam sobie możesz strzelać, unikać.
Okej. Dobra, dobra.
Ty strzelasz podczas uniku, także wiesz.
Tak, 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 pamiętam. Tutaj korzystam z tej regeneracji właśnie podczas uniku.
Dobra, posiedzę trochę z tyłu i ich tu postrzelam. O, prawie wszystkich one-hituję.
Ale to fajnie działa, bo... No, fajnie działa, bo wiesz, zostawiam ci jakiś chlebek, coś do regeneracji życia. Tutaj też totem regeneracji dodatkowo działa.
Mhm.
Aurę z mikstury leczenia też posiadam. Fajnie to się skombiło, powiem ci.
Mhm.
Fajne połączenie.
A ja ci trochę przyspieszam aurą szybkości.
Faktycznie.
Także git.
Tak. Fajnie, że to jestem faktycznie takim tankiem z krwi i kości.
No tak.
Jakby
Uuu, coś maciernie! Strzeliłem w niedźwiedzia i <laughs> prawie umarłem. Uważaj tam.
właśnie widzę, podwójne obrażenia mają.
Nie wiem, co zrobić w sumie.
Czekaj, możesz bić z broni jakiejś, czy nie?
No próbuję go strzelać, a właśnie umarłem.
Aha, nie, dobra. Już ci tutaj rezuję.
Kurde.
A czemu niedźwiedź mnie nie bije? Aha.
Bo go nie tłukłeś jeszcze.
Dobra.
Dobra. Nie wiem w sumie co zrobić. Dobra, po prostu tłuczemy ich.
No, no, no. Dobra, mam aurę.
Mhm.
Trzymaj miksturową barierę w sensie.
No, no, no. Czekaj, co oni jeszcze mają? Strasznie dużo życia.
Weź sobie szynkę sobie.
Właśnie biorę, biorę.
Dobra.
Dobra, przeżyliśmy.
Fajnie, fajnie, jest wyzwanie, powiem ci, są emocje.
No, jest, jest, jest.
Oj, oj, u mnie się zbugowało ten twój... Twoja strzała.
No, one się czasami bagują.
Dziwnie mi na ekranie.
O! Mi też! <laughs> Ale potężny harpun! Jezu, jakie to jest ogromne! Ale przynajmniej to nie jest jedna z tych strzał, które nas ranią. Bo czasami właśnie bagują się strzały w ten sposób, że nas ranią.
Mhm.
Nawet tam w sumie nie muszę widzieć ludzi, żeby ich zabić.
Mhm. I wiesz co, fajnie nawet wygląda na tym zimowym terenie, bo wydaje mi się, że na oceanie byłby jakiś taki problem z tym wszystkim.
Tak, właśnie nie wybrałem oceanu, dlatego że no, byłby problem z tym.
Na pewno byśmy bardzo powoli się poruszali i to jest takie główne utrudnienie.
No i te strzały miałyby mniejszy zasięg na pewno.
Dokładnie tak. Wydaje mi się, że też oceaniczny biom jakoś jest ubogi o strzałki. Albo to tylko moje takie wrażenie.
Nie wiem, na pewno jest trudniejszy.
Po prostu. No, jeszcze by doszło nam tlen. Pilnowanie tlenu, nie?
No tak, tak. O, jest kapitan!
O, jak pięknie! Nie, ty, ja nic mu nie robię.
Już, już. Parę strzałów i leży. Dobra, padł. Zwiększyłem zagrożenie znowu.
O nie. O nie!
No. Weź, wyobraź sobie modyfikator, że zadajemy małe obrażenia i jeszcze drugi, że oni mają większe obrażenia. Znaczy te, życie, nie?
Tak.
I jeszcze tryb nocny, żeby się respiły ciągle. Ja raz tak miałem, weź, to była masakra jakaś.
No, powiem ci, że widziałem na Minecraft Dungeons Wiki, że jest taki modyfikator jak zwiększenie 200% życia w mobach, nie?
O, co jest? Mhm.
Także jak mają 200% życia, no to to z 2 milionów robi się 4 miliony.
No.
Nie, 6 milionów. Razy 2. 2 razy 2, 4. Dobra.
No, matematyka. <laughs>
Matematyka, nie, no już wakacje.
Tak, tak, już ludzie nie myślą, jeszcze ten upał, weź.
Ja już też.
Masakra.
Z 2 milionów 4, a 200% to jest 6.
Oj!
To 6 milionów.
To creepery miałeś. <laughs> Za bardzo, za bardzo do przodu chciałem wypróć.
Tak, wiem, wiem.
A ty się wycofałeś.
Zacząłem liczyć, wiesz, w głowie to wyłączyłem patrzenie.
Tak, tak.
<laughs>
O Jezu, jakieś zaklęte TTT. Ciernie, ciernie jakieś.
Dobra, oberwałem już.
Oj, chyba mamy problem. O, odbicie! <laughs>
Właśnie
Ja biję łukiem.
nie wiem właśnie od kogo dostałem, czy od ciebie, czy sam się zabiłem.
Jeszcze ciernie. O chłopie. Nie, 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 nie. O cię panie.
Mamy jeszcze dwie szanse, tak? Nie.
Jeszcze dwie szanse.
A, ta i jeszcze jedna, dobra.
Może po kolei, wiesz?
O kurde, uważaj, uważaj, miksturowa, właśnie.
Może tego, bo on ma mniej trochę życia.
Spróbuj mnie może odleczyć.
Już, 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 już.
Chociaż ogłuszasz go ładnie, i on prawie nic się nie robi. Jezu, ile on miał życia!
Dobra, i ciebie leczę.
Dawaj, dawaj szybko. O, pięknie. No jednak nie można w 100% polegać na łucznikach.
Nie, niestety, niestety. Wiesz co, musimy ich lurować.
Powinienem ci w sumie zamiast tego uderzenia z gardą powinienem ci dać jakieś te wirowanie czy coś takiego. To by ci lepiej zadziałało tutaj.
No ale dobra, jest challenge, zobaczymy jak to...
Jest challenge, jest challenge.
Tak, zobaczymy jak to podołamy.
<laughs> Ciekawe, jak daleko dojdziemy. Na razie zwiększone zagrożenie tylko razy 2. I nic więcej.
O, ta twoja śnieżka fajnie działa.
Dobra, o nie, jest ten, jest ten.
Oj. Sorki.
Mhm. Hop. Kurde, tego trzeba załatwić. Jedzonka dużo.
Jeszcze się ślizgasz tam, nie? Po tym lodzie czasami.
Mhm.
To jest to.
Nie, nie, nie.
Nie zdążyłeś naładować nawet.
Mhm.
Oj, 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 żeś tam poleciał.
Dobra, coś tam.
Dobra, jeszcze 7 sekund.
Aj, no naprawdę. Te konkretne typki, nie? Jednak to jest zestaw, w którym wiesz, nie ma tego grzybka i tak dalej.
Tak.
Aj, jak jest to odbicie i jakiś mocny typ, to jest problem.
Brakuje właśnie tego bursta.
Jeszcze on ma ciernie, więc nie mogę sobie tak po prostu stać i go tłuc, nie?
Ależ... I podwójne obrażenia.
Tak. Weź, to był... Masakra jakaś była. Dwa życia przy nich straciliśmy. Czy tam trzy nawet. Nie, chyba dwa.
Tak, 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 tak. Dobra, wiesz co, może jakoś tak zachowawczo bardziej będę grał.
Czekaj, czy tam jest kolejny jakiś gdzieś? Oh my god, mamy problem.
Tak, uważaj, uważaj.
Miksturowo weź może.
Ej, ja idę w prawo. Nie mogę już! Kurde!
Ej!
Giniemy! Giniemy! Nie zresetowało mi się jeszcze.
Ajajaj. O Boże.
O, ci kapitanowie zmieniają całkowicie rozgrywkę.
No tak, ale bez tych kapitanów i tak byśmy tu umarli. Czemu akurat taka wielka gromada tych typów musiała nam się zgromadzić? To może tak dla odmiany, żeby nie było znowu tego samego, nie wiem. Możemy pójść na przykład na Sanktuarium Wichrów.
Śmiało, możemy, możemy. Czy z kapitanami, czy bez, czy...
Myślę, że no... można chyba pójść w kapitanów?
Jak po prostu spotkamy ich na drodze, to ich zabijemy i tyle, nie?
No tak, tak, tak. Bez biegania w poboczne ścieżki, żeby też nie przedłużać zbędnie, nie? Cześć i ziup! Prawie umarł, patrz to! Także jak widać, tchórzostwo, niby taki słaby enchant, uważany przez wielu za naprawdę najsłabszy, ale jednak potrafi dużo zrobić.
Zaraz stanę w tym twoim kręgu, nie? Tu będę strzelał.
Czasami, wiesz, jest kilka takich enchantów niedocenianych, jak między innymi Śnieżka, ale mnie zrzuciło.
No, no, no.
Ale mając to w ekwipunku, mając to właśnie, tak, mając to zenchantowane, ten enchancik, to wiesz, możesz uratować swojego kompana.
No Śnieżka jest bardzo dobra. W niektórych sytuacjach. Mhm, tak jest.
Creepery już nie są takie straszne.
Chociaż pamiętam, jak graliśmy tym lód i ogień, nie?
Jest wiele plusów.
To ty dalej się bałeś tych creeperów.
Tak. No, no, no. Uwaga, uwaga. Dobra.
No, pa, jak to zrykoszetowało, kurde, tam typów, których nawet nie byliśmy w stanie uderzyć, nie?
O nie, Creeper razem ze mną poleciał.
<laughs> Przyjaciel na zawsze.
Tak. Jest przywoływacz.
No i padł.
Tutaj bym zasadzkę uruchomił przez przypadek.
No też kiedyś właśnie idę sobie dalej, patrzę, a tam ludzie umierają z tyłu, nie? Zasadzkę ktoś im uruchomił. I wszyscy pozdychali.
No, trzeba uważać.
Takie to tam ciekawe rzeczy wychodzą z grania z widzami, nie?
Ale czasami... Tak, czasami aż się chce kliknąć przycisk, nie?
Tak, coś ma chyba ciernie, bo zaatakowałem i umarłem.
Taka żądza.
Szybki atak.
Okej.
Ej, znowu umarłem. Coś tam jest mocnego. Coś mnie zestrzeliło mocno.
Dobra, spróbuję tutaj ogarnąć.
Ajajaj. Ale przypał masz.
Patrz, nic im nie mogę zrobić, wiesz.
Tak.
Biję, biję, biję i nic.
Kurde, właśnie źle robię, że ja chcę właśnie tak, wiesz, do przodu wypróć. A to tak nie mogę, bo jak umrę, to masz problem bardzo duży wtedy.
Czekaj. O. Muszę cię zrezować, no bo patrz.
O, no tak, tak.
Bierz te, ja biorę chlebki. O, schabik. Dobra. Cyk, cyk, cyk.
Chciałem zabić tam jakichś typów z odbiciem, czy coś takiego.
Bez ciebie bym ich nie ubił.
No tak.
Leczenie sojuszników mają, a.
To tym bardziej.
Tu klikać?
No nie wiem, jak chcesz, to klikaj.
Chyba...
Rozwalimy ich na w miarę na luzie, nie?
Aha, czekaj. Nie, dobra, wyłączyłem ich. Wyłączyłem golemy.
Wyłączyłeś? Tak się da?
Tak, tak, tak. To już na live z widzami mnie nauczyli, jak to robić. Jeszcze raz tam jest uaktywnia...
O kurde.
Tak, uaktywnia się przycisk, jeszcze raz wystarczy kliknąć. I golemy idą spać.
Ej, to dobrze, to jak masz przypał, to możesz sobie, wiesz, anulować rzucone wyzwanie, nie?
<laughs> No. Uwaga. Tak. I tutaj tak samo. Cyk, otwierają się drzwi. I jeszcze raz klikam i golem powinien być wyłączony, ale go i tak już zabiłeś to.
No.
O, ale guzik jak wziąłeś, cofnąłeś, to tu brama się zamknęła.
Tak. Też mnie już trollowali.
<laughs>
<laughs> Zamknęli mnie kilka razy.
Tak jak to z widzami bywa.
Fajnie, że mi się szybko resetują, bo mam właśnie tą odnawiające... Nie, co ja mam? Tak, odnawiające uderzenie.
No tak, dlatego ci się tam szybko odnawiasz wszystko.
Tak, i wystarczy robić uniki.
No właśnie te uniki musisz robić, bo tam ich spowalniasz, bijesz dodatkowo. Ja ci zostałem strzałki, także możesz tutaj bardzo dużo zbierać. Jeszcze mam grabież, także wiesz, więcej tego dropi, nie?
A, okej, okej. To ja tak właśnie się czaję na te strzałki, bo nie chcę ci zabierać wszystkiego.
Nie no, ja tu harpunami walę, także nie potrzebuję zwykłych strzał.
A, dobra, dobra.
O, i gituwa.
No, mamy to.
Golemy nie mają co zrobić, nie? I tam sobie możesz stać, ja tu wiesz, strzelam, wszystko rozwalam.
Tak.
O, no i pa, jak to ładnie działa. I już. Jezu, ile typa! O, już ich nie ma.
Amulet żelaznej skóry działa na ciebie, nie? Jesteś w zasięgu.
Tak. Znaczy, no wiesz, musisz dosyć blisko podejść, nie?
A, no tak.
A i tak nie jest mi jakoś bardzo potrzebny. Jak tam coś oberwę, to wiesz, potka albo mój koszyk z jedzeniem. Właśnie, mało go używam trochę.
Okej. Ja tu się, wiesz, full focus robię, żebyśmy nie sfailowali tutaj za bardzo.
Mhm.
O, level up, piękna sprawa.
No, level upy się przydadzą, jak to wiesz, te różne zestawy robimy, nie? I te punkty wszystkie zużywamy.
Tak. Wiesz, najbardziej chciałoby się mieć dwa buildy do używania, czy do speedruna, czy do jakiegoś tankowania, czy ogólnie o jakiś uniwersalny.
Aha. No ja parę takich mam właśnie.
No i potem brakuje. Brakuje tych punktów ciągle.
No właśnie niestety tak to tak jest, nie? Możesz tam, wiesz, sobie zrobić jeden potężny zestaw, ale jak chcesz mieć drugi, to już trochę... No jest problem.
Tak.
Ewentualnie możesz, wiesz, tam u kowala ulepszyć i te punkty ci się zwracają, ale... No to jest trochę z tym roboty, żeby się przerzucić. A czasami fajnie było po prostu mieć tak, żeby wiesz, po prostu chcesz zagrać czymś innym, to sobie grasz od razu, nie?
Mhm. No brakuje takiej mechaniki, że albo anuluj, wycofaj punkty mocy po prostu, nie? Brakuje takiego czegoś.
No to było trochę za łatwe.
No w sumie wiesz, to no tak, no możemy tak pewnie, tak sobie myślimy tylko, nie? Tak gdybamy.
Mhm.
Ale pewnie jest jakiś większy sens tego, że akurat, żeby lepiej przemyśleć swój wybór. Tak to byśmy to robili bezmyślnie.
Tak, ale wiesz, na wysokich poziomach te poziomy naprawdę bardzo trudno zdobywać. Powinno być trochę łatwiej, żeby jednak gromadzić te masy punktów tak, no... W jakimś normalnym czasie.
Mhm.
A nie, że musisz farmić setki godzin.
Albo na krówkach siedzieć.
Tak, bo właśnie... Tak, według mnie nie ma jakiegoś takiego... Czekaj, no bo wraz z poziomem, z wysokością poziomu powinien się wolniej jakby robić ten poziom. Tak jest w większości grach.
No tak, tak jest, tak jest.
Expa trzeba coraz więcej, no. A tutaj jest jakby cały czas tyle samo, nie? Jakoś tak mi się wydaje.
Nie, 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 jest coraz więcej właśnie. I potem to już bardzo powoli się zdobywa.
No właśnie.
Ja raz na parę odcinków zdobywam level up.
O, czyli jednak takie masz wrażenia. No wiesz, no trochę tak, ale nie mamy nawet wskaźnika, mamy tylko poziom, nie?
No tak.
Nie mamy nawet jak to sprawdzić, chyba że tam masz jakieś dojścia.
No tak, żadnego licznika. Znaczy to chyba na Wikipedii pisało, ile tam trzeba expa zdobyć na konkretny poziom, nie?
Tak. Mogę im tam TNT rzucić?
Możesz.
O!
Ale przerzuciłeś strasznie daleko.
Proszę, częstujcie się. O, uwaga, o nie!
O, uważaj, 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 bo zaraz ty wybuchniesz.
Jestem mistrzem <laughs> w rzucaniu TNT.
Tak, tak.
<laughs>
O, zaraz przyjdzie wielki BUM. No i prawie padł. Na hita. O. Drugi hit i leży.
Powiedz mi, że w tym zwykłym Minecrafcie też jest taki kluczyk do zdobycia ogólnie?
Nie ma.
To tylko Minecraft Dungeons ma takie coś.
Tak.
A, widzisz. Czyli są jakieś takie smaczki, ciekawostki.
No właśnie Ice Logger też był tylko w Minecraft Dungeons. Miał być dodany do, znaczy mógł być dodany do zwykłego Minecrafta, ale ludzie zagłosowali na Glow Squida. <laughs> Tak właściwie Illagerzy też byli najpierw w Dungeonsach, tylko jakby Dungeonsy później wyszły.
A.
Więc tak światło dnia Illagerzy ujrzeli dopiero w Minecrafcie zwykłym.
Czyli mamy więcej różnorodnych mobów niż w zwykłym Minecrafcie? Czy gdzie jest więcej?
W sumie no jest tu bardzo dużo przeciwników, jest chyba więcej właśnie niż w zwykłym Minecrafcie, nie?
Chodzi mi o kategorie, czy tam netherowe moby, czy tam te witherowe szkielety, czy tam jakieś gasty, nie gasty, guardiany, czy tego jest po prostu więcej w Minecraft Dungeons, czy w zwykłym Minecrafcie, jak uważasz?
No właśnie Minecraft Dungeons chyba dodaje wszystko, co jest w zwykłym Minecrafcie i jeszcze coś plus. Ciernie mieli. Zabili mnie na hita.
No to jest ciekawy temat dla tutaj widzów chyba, niech też... Ciekaw jestem, jak widzowie myślą, nie? Też taka ciekawostka. O, czekaj, leczyć ciebie, czy to ich ubijać?
Masz miksturową?
Nie, już nie mam.
To weź jagódki i uciekaj.
Czekaj, czekaj, może się uda, bo tu dobrze mam leczonko, wiesz?
Mhm.
Okej, wyleczyłem się, czekam na miksturową. Dobra, jest i cię leczę.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Gdzie ty jesteś?
Tu pod nogami, tylko trochę trudno. Złapałeś?
Dobra, dobra, leczę, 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 leczę.
Złapałeś, dobra, dobra. Jest git.
Ciężko było trafić.
Mhm. Dobra, tuczemy ich.
Ej, serio się czuję jak tank.
No bo jesteś takim tankiem.
No, elegancko.
Dobra, ciernie załatwione. Cierń to jest najgorsze, co tu może być. O, ochrona. Ale i tak tracą pół życia na hita.
Kapitanów nie ma.
Nie ma, no schowali się.
Nie widać ich tutaj, no. Ale dawno karwaszami nie grałem już. <laughs>
Też nie grałem dawno w sumie.
Wiesz, teraz już się gra zupełnie innymi rzeczami, ja tu ciągle kotwicą cisnę.
Tak. Ja dalej poluję.
A widzisz, no nie masz za bardzo farta, jak widać.
Ale jeszcze muszę, jeszcze muszę. Tak, już mi się skończyło szczęście chyba. Albo po prostu w tego typu itemy chyba rzadziej dropią? Może.
A nie wiem, no Apokalipsa plus 25 powinna mieć dosyć dużo unikatów. Jednak.
Chyba że muszę po prostu zrobić jakiś daily trial, bo chyba na daily trialu jest jakieś lepsze prawdopodobieństwo.
No chyba tak, właśnie.
Tam reroll.
No i jeszcze pod koniec możesz coś tam dostać wysokiego.
No.
Wiesz, jakbyś dostał jakąś kotwicę z dobrymi enchantami jeszcze wyższą mocą. Co to by było?
Oj tak. Przydałoby się, przydałoby się. Już wiesz, samym damage'em by się robiło robotę. Już tam palicho z enchantami.
Mhm. Nie no, enchanty też bardzo ważne, bo co z tego, że tam wysokie obrażenia masz, skoro na przykład tej gardy nie masz, nie? I...
No też prawda, ale jednak to jest chyba ta broń, która ma najwyższy taki końcowy damage, nie? Ten taki maksimum.
No, ona tak właśnie jest bardzo powolna, ale bardzo dużo obrażenia zadaje.
Bo też jak już myślę, wiesz, o tym mieczu z kości, czy jak on tam się nazywał?
No.
Maczuga z kości, unikatowa, ona miała być właśnie taka OP.
No, a nie była.
Tak, a tutaj kotwica robi robotę. I znowu leczenie sojuszników. Co oni się wzięli z tym leczeniem sojuszników cały czas?
A nie wiem. O, jakieś mrozy. Dobra, oby tylko nie było tego. Tylko żeby cierni nie było, nie?
TNT.
Jeszcze regeneracja jakaś, weź!
O, uwaga, TNT rzuciłem. TNT nic im nie robi. Oj, coś mnie zlagowało.
Dobra. Leczę, leczę na speedzie.
Nie wiem, czy dasz radę. O, patrz, i Śnieżka normalnie jak ci ładnie zadziałała.
No, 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 właśnie. A przez niektórych jest bardzo niedoceniana.
Podszedł. Tak, podszedł bardzo blisko ciebie, a ty go po prostu...
No i nic nie mógł mi zrobić.
Moment, moment, czekaj, czekaj.
No.
<laughs> Kurde, szkoda, że nie można ich zrzucić.
<laughs> Ale można ich zestrzelić.
No.
Już tam ci wezmę, o.
O, pięknie, to jest chyba dobra miejscówka dla ciebie, co? Możesz sobie stanąć dalej.
No tak, tak. Oni wiesz, tam gdzieś za tymi zawijasami muszą biec do mnie, ja ciup i już ich nie ma.
Tak. Cyk. Patrz, jak z rampy będziesz strzelał?
Ej, no jabłko mi znikło, sobie skoczyłem, wziąłem jedzonko i mi znikło jabłko.
O!
Weź rzuć trochę. Jeśli masz...
Masz, masz jagodki.
O.
Uwaga, uwaga, tutaj jest niezła kolejka.
Mróz i ścieżka. Dobra, czas rozwalić.
Ekipa czeka, powiem ci tutaj.
Uuu! Oni są!
Nie mogę tego zombiaka rozwalić.
Czekaj. Już, pomagam.
O!
Nie odrzucać mnie tam.
Kurczę, medalion miłości by się przydał dla tych zenchantowanych. <laughs>
Zenchantowanych się nie da.
Wiem, wiem.
No, ale patrz, pykło, nie?
Jejku.
Jaka ta strzała wielka, nie?
Ale ciężko. Widziałem.
Weź, jak to dziwnie wygląda, jak takie coś, wiesz, tak zwinnie lata.
Elegancko, elegancko. No i patrz, bez kapitanów rajdu nie sprawia jakiegoś takiego większego trudności, problemu tutaj pokonywanie tego wszystkiego.
No tak. A też nie mieliśmy takich aż tak przerąbanych typów, nie? Dobra, ja naładuję łuk, ty masz kliknąć guziczek.
Dobra, ja zaczynam od prawej strony.
Ja tu rozwalam golemy.
Dobra.
Nawet golem tam trochę rykoszetem dostaje.
On ma jakiś czujnik czasowy, czy on po prostu do tej pierwszej...
Tak, coś ma, coś ma.
Właśnie się zastanawiam, czy on ma właśnie czujnik, że on się zamyka, aż mu zjedziemy HP do tej pierwszej...
To jest jedno i drugie. Obrażenia i czas.
Aha, okej.
Albo jak mu zjedziesz dużo życia, albo jak za długo go bijesz.
A ile zadajesz? Ile milionów?
Nie mam pojęcia. Czekaj, a nie. 2,7. A, jeszcze to było podstawowe T. 16,5 miliona z harpunowych.
Co ty gadasz?
No, a jeszcze jak na większy dystans to więcej nawet.
No to może stań gdzieś jeszcze dalej, nie? Gdzieś tak w połowie.
O, tu na przykład, nie?
Ale boss dostał teraz.
No, dostaje chłop mocno.
Wow!
Nawet z tą swoją wielką, potężną ochroną. I w sumie mogę w niego strzelać tak.
Tak.
I tak, wiesz, rykoszetuje się do twoich tam ziomków, nie?
Stój tak, no. Stój, stój, no.
Ja wystarczy, że będę stał w miejscu, a ty będziesz stał w tamtych tych, nie?
Jest.
Tylko kurde, nie mam harpunów chwilowo. O, mam już. Pa, jak oberwał, nie?
Wow!
Jak on obrywa!
Ale poszło.
To już nawet nie musimy robić tych pułapek chyba.
A ja tam zrobię, no co mi tam szkodzi.
Ciekawe, czy zdążysz, czy ja będę pierwszy. Zobaczymy, zobaczymy wyścig z czasem, nie?
<laughs>
Dawaj, zapierdzielaj.
Myślisz, że nowy ten achievement?
<laughs> Rozwal burzowego golema zanim to Pola to zrobi.
<laughs>
Cześć, jeszcze chwila i będzie leżał.
3, 2, 1. Jest, jest! A w tej samej chwili.
O, o, o! W ostatniej chwili go ciupnąłem.
Ja, nieźle, nieźle.
No dobry zestaw ogólnie, duże obrażenia, tam ładnie wali typów, tylko właśnie... No ty powinieneś mieć jednak, jak tak właśnie przetestowaliśmy, to ty jednak powinieneś mieć większe obrażenia tej broni. Te łańcuchy nie są aż tak potrzebne w sumie.
No właśnie, to skuwanie wrogów to nie jest aż takie niezbędne. Raczej by mi się bardziej przydało uderzenie krytyczne w przypadku karwaszy.
Mhm.
To by zrobiło robotę, mi się wydaje.
Mhm. No tak. Także jeżeli chcecie zobaczyć dokładnie zestaw Topolo, to zobaczcie sobie na jego odcinku. Będziemy tam grać zupełnie na innych poziomach. No i tyle. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia i siemka.
Dziękuję, hej, hej.